Ach, chodź, to idziesz? Już idę. O, dobra. Chodź do szkoły. No dobra. O, zaczekaj na mnie. Ej, a wiesz, że Szymon się w tobie kocha? Szymon? No on, a co? <laughs> Nie mów, ty też się w nim zakochałaś. No dobra, przyznam się, zakochałam się w nim. No ja też. Że, co ja mówię? Ja się zakochałam w Eryku, prawda? Skąd to wiesz? Mam swoje sztuczki. No dobra, ja zakochałam się w Eryku. A ja w Szymku. Drrrr. Szybko, chodź na lekcję. Okej. Dzień dobry, dzieci. Dzień dobry. Dzisiaj pouczymy się o lekcji. Dziś pouczymy się lekcji chemii. Jeju, wiesz, co mi nie pasuje najbardziej? Co? Że Kate siedzi z Erykiem. Dobra. <gasps> Zobacz. Tam siedzi Szymon. Dziewczyny, nie gadajcie. Dobrze, przepraszamy. Dobrze, to więcej ma się tu nie powtórzyć. Dobra. Na przerwie. Ach, szkoda, że nie mogę być z Szymonem. Ach, szkoda, że z nim nie mogę być. No, a ja z Erykiem. Szymon? A mogłabyś na chwilę tak na osobności? No, jasne. To Lili, zaczekasz tu? No jasne. Lili. Eryk? O, chodź na chwilę. Dobrze. No bo ja bym chciał ci coś powiedzieć. Co? No bo ja się w tobie zakochałem. No dobra, przyznam się, ja też. To zostaniesz moją dziewczyną? No dobrze. O Jezus, nauczycielka szła. O nie. No bo wiesz, ja muszę ci coś powiedzieć. Co? Bo ja się w tobie zakochałem. Ja ci powiem, ja też cię kocham.
Gdzie? Jezus, co oni dzisiaj z tym całowaniem mają? Eryk z Lili, teraz Różyczka z Szymonem. Jezus, co tu się dzieje? Dobra, czas iść na kolejne lekcje. Zostaniesz moją dziewczyną? No jasne. No to ja już pójdę. Eryk to mój chłopak, Szymon to mój chłopak. Znalazłaś się, o, się zemdleję. Wiesz, Eryk się spytał, czy chcę zostać jego dziewczyną i ja powiedziałam tak. Tak samo było u mnie. Szymon mnie się spytał, czy zostanę jego dziewczyną i też się zgodziłam. Och, ale super. Nie dość, że mam najlepszą przyjaciółkę, czyli ciebie, to jeszcze mam chłopaka. Och, ale ja się cieszę. A wiesz co? My mieliśmy przypał. My też. Bo weszła pani. U was też weszła pani? Tak, u was też? No, u nas pani zobaczyła. U nas też. Drrrr. Co? Dzwonek? Myślałam, że już po lekcjach. No po lekcjach to tam dzwonek na inne lekcje. To co, idziemy? No okej. To mój najwspanialszy dzień w życiu. Mój też. Chodź, idziemy.